Hej, cześć, witajcie, ja jestem Kosa i wiem, że macie teraz inny głos trochę, ale ja po prostu sobie tutaj dodałem pulpit do mojego, no taki, no pulpit, no taki inny zagłuszacz głosu, żebym miał na przykład przeciw pluciu czy coś takiego. Chyba to jest pulpit jakby. Dobra, nie wiem, nie znam się. Po prostu coś doda- dodałem takiego przez mikrofon, więc może być mój głos trochę inny na filmach. Yy, więc tak, dzisiaj oczywiście kolejny dzień Fall Guys, dzisiaj jest czwartek, zostało czwartek, piątek, sobota, niedziela, czyli dzisiaj cztery dni. No, zostały. No i jeszcze naszego challenge'u. Jeżeli dobijecie pod tamtym filmem, tak jak mówiłem, pięć łapek w górę, to przedłużam o kolejne pół tygodnia. No a my już ruszamy z giereczką. Mm, to jest ta giereczka, co była wczoraj. A i dzisiaj, jak widzicie, to odcinek to jest jakaś, nie wiem, trzynasta, czternasta. No czternasta, piętnasta, ponieważ dzisiaj robimy masę filmów z Marciochem. E, robimy możliwe, że z G T A z dwa filmy będą, ale nie obiecuję nic. Z Fall Guys będzie ten i jeszcze może jeden wbije. No i oczywiście z fajnej gry World of Warships, ponieważ Marcioch ją też pobiera specjalnie na nasze odcinki. Dlatego możecie em, jakby wynagrodzić Marciocha <laughs> subikiem i łapką w górę. Bo on specjalnie dla mnie pobiera World of Warships, żebyśmy razem nagrali odcinek i się bawili. A także Fall Guys pobiera. Tak jak słyszałem, ale nie wiem co konkretnie. Okej. Teraz lecimy tu. Spróbujmy to szybciej zrobić, bo kurde zaraz się skończy czas. Aha! Dobra, widzicie jak uniknąłem? Ja myślałem, że się będziemy odbijać, ale okej. Jest yy, kwalifikacja, więc lecimy na kolejną mapę. Wszyscy dobrze pamiętamy tę mapę, wszyscy dobrze ją znają oraz, oraz wszyscy do, bardzo dobrze wiemy, że prawie jej nie da się zrobić. No ale przez to, że ja jestem noobem jeszcze w tych grach nowych. Niestety. Dobra, ale to cóż, to trudno, no lecimy, tak? Tutaj powoli się znamy, jesteśmy ekspertami w Fall Guys. No ale jednak, no... No trzeba powiedzieć, no kurde, jednak nie aż takimi. Pa, jak idealnie, nie? Taki idealny mam timing ostatnio. Dobra, wszystko klikamy. A tu trzeba przeskakiwać jednak. Dobra. Okej. No i lecimy.
Serio, ja sobie zamknąłem. Okej, nieważne. Sam sobie zamknąłem, nie? Chciałem zrobić lepiej, żeby było, a sobie sam zamknąłem. Nie! Popchnij mnie tam. Dziękuję. Wiecie co, spróbujemy się tu odbić, bo ostatnio nam nieźle to wyszło. O! Kurde. Inaczej. O, widzicie? Tak i... Nie! Blisko. Dobra, ciul, lecimy tędy. Chyba też wczoraj tak powiedziałem, serio, tak dokładnie te słowa. W sumie tutaj by było nawet szybciej, wiecie? Tak, się, tak sobie teraz myślę. Po prostu ta. To denerwuje. Jestem trzynasty. Okej, to lecimy dalej. Mm, nie wiem, czy widzieliście, ale tam było napisane trzydzieści jeden osób zostało. Teraz i będzie... Dobra, czyli nie dojdziemy dzisiaj do finału. Oj nie, nie ma takiej opcji. Nie, nie da się. E, wiecie co? To jest mój najbardziej znienawidzony y, tryb mapy, jakby, no. Że musicie unikać tych owoców najgorszych na świecie. Patrzcie, ile, ich tu, ile jest tutaj dział. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziesięć dział postawionych. I serio, one tak was... No patrzcie, denerwują. No patrzcie, owoce. Idziecie sobie, jesteście przed metą, a nagle, nie wiem, taka, takie jabłko wam spada na mordę, nie? Co sobie myślicie? Kurde, no nienawidzę tego trybu, nie? Chociaż... To, że nienawidzę, to nie znaczy, że nie zrobię tego. Jestem ósmy. Jestem siódmy albo ósmy. Tak więc widzimy się w kolejnej mapie. Widzicie takie szybkie, kurde, pięćdziesiąt sekund pewnie, czy tam minuta. I koniec klipu. Akurat to lubię ten tryb, ale czasami jest tak, że po prostu się nie wyrobicie z czasem i... I wywalacie z mapy, no trudno wtedy, nie? Mm. Mam ogon. No to PogChamp. Uciekamy. To jak mam ogon, to muszę wytrwać yy, jak najwięcej czasu. Znaczy, że tu chyba będę krążyć, tak. Dobra, jednak nie. Ten, kto ma ogon, to się lubimy, ten, kto nie ma, to się nie lubimy. <laughs> Rozumiemy się. Chyba się rozumiemy wszyscy, nie?
O ty. Zabrałeś mi ogon. Auć. Oddaj go. Aha, już go straciłeś. Dobra, ty go dawaj. Niech to. Ty go. A, widzicie. Profit. Aha, jednak nie profit. Jestem zmuszony iść tu i podebrać komuś ogon. Nie, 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 nie. Tak więc... Wiecie co, może jed- jeszcze jedna rundkę zrobimy, bo to trochę krótki, Boże, widzicie, krótki odcinek. No, tak więc ja sobie teraz wyjdę i rozpoczynamy nową rundę. Tylko co dostanę? Pytanie. No okej, trzynaście na dwadzieścia. Ci trzy rundy wytrwałem, a już dalej nie. A, zaraz będziemy mieli strój rekina, kozacko. Znaczy nie cały, ale nie pełny, ale w połowie, tak. W połowie będę mógł być rekinem. Albo czekajcie, nie, wyjdźmy. Bo ja chyba już mam e, tam drugą końcówkę mojego stroju. Aż sobie muszę zobaczyć. Oczywiście, że go mam. Widzicie, no. Brzydko wtedy wyglądałem, takie zielone coś było, nie? X D, dobra. E, no to lecimy. Trzeba dzisiaj kręcić na kółkach. Ponieważ mamy tę mapę e, Dizzy Heights. Dobra, nieważne. Ja nie umiem tak dobrze angielskiego, więc się nie dziwcie, że nie wiem, powiem źle nazwę, nie? Dobra, um, lecimy, tak? Za pięć, za cztery, za trzy, za dwa, za jeden. Let's go! Mhm. Jakoś bez wywalki. O Boże, w drugą stronę miałem iść. Ach, no i patrzcie, ile osób się przypchało. Patrzcie, patent na omijanie. <laughs> Wystarczy kliknąć kwadrat.
Au. Dobra, ale... Ale dobra, nie udało się. Ale nawet mnie chłop popchnął, także no cieszę się. Dobra, widzę, że tu już jest ta mapa taka, o. To właśnie. Cyk, cyk i cyk, dobra. No i lecimy. Jeszcze owocki nam spada, spadają oczywiście. O, jeszcze arbuzem dostałem, no. Dobra, tam dwudziesta była. Dobra, następna mapa. I tutaj chyba też o to samo chodzi co wcześniej, tylko tutaj trzeba... W sumie nie wiem, co trzeba. Aha, dobra, mieć jak najwięcej ogonów. Nie to, że ten kto ma, to ten ma. Tylko są drużyny. Właśnie to jest team. Ten kto ma najwięcej tych ogonów, wygrywa, nie? Tak więc ja nie mam ogona, więc muszę go podebrać. Idę do od razu tutaj. Proszę bardzo. Chodź, chodź tu czerwony, ja chcę cię. Chcę cię podebrać. No i pan Paweł. Skoro mamy już to, co chciałem. Tylko wystarczy, żeby uciekać, co nie? I proszę bardzo, Marciek dołączył do spotkania. Jeżeli się odezwie, to proszę się odezwać, ponieważ jesteś pan na odcinku.
Siema.
No, tak więc widzicie, Marciek tutaj e, wszedł, żeby się przywitać, e, ponieważ gramy sobie w Fall Guys. E, I powiedz szczerze, czy ty zainstalujesz Fall Guys, żeby zagrać z nami?
Może będzie taka opcja?
No widzicie, B- będzie opcja.
A może nie? Tego się już dowiecie w najbliższych czasach.
W najbliższych czasach. Okej. Dobra, to my sobie teraz podkradniemy jakiś ogon czerwonemu. Bo jest przypał teraz z ogonami. Trzeba kogoś podebrać, no. Dawaj to. Dobra. A! A jaki tłum! Jest! Mamy ogon! Mamy siedem! No i kwalifikujemy się, tak więc za chwilę się widzimy. Może z Marciechem, może nie. Dobra, jesteśmy z powrotem, mamy tutaj fajną mapę. Kolejną. To jest jaka runda? To jest chyba trzecia? Tak, to jest chyba trzecia runda. Eee, bo pierwsza była jaka? Aha, to jednak nie była. Dobra, to jest chyba jednak druga runda. Dobra, i już widzicie, ja już tutaj mózg mi się lasuje przez tę mapę. Dobra, lecimy tak. Lewo, teraz prawo, znów lewo, ale... A tutaj cyk, przeskakujemy i jesteśmy na tej żółtej platformie. Niebieska, żółta.
Za chwilkę wrócę.
A dobrze, dobrze. I kolejny checkpoincik mamy. O nie. Nie, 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 nie. O, dobra, to było nieprzewidziane.
To było całkowicie nieprzewidziane. A! Dobra. Chodź tu! Dobrze. Ja sobie pójdę na to. I teraz idealnie od tego mnie wybiło. Proszę bardzo. Lecimy tutaj. Lecimy tutaj. Tutaj. Skaczemy i jesteśmy na platformie. Cyk. Tak więc widzicie, kwalifikujemy się. Marcioch niestety go wywaliło z powodu błędu sieci. Niestety. Mm. No a my się widzimy w... Ko... Znaczy w kolejnym, nie, w kolejnej rundzie zaraz się widzimy, no. Bo ja robię cięcie. <laughs> Dobra, żeby wam wiecie. Nie, mamy znowu teamówki, moi drodzy, i Marcioch jednak dołączył, ponieważ yy, nie wiem, naprawił błąd sieci. Sam nie wiem.
Mhm. W sensie wydupczyłem z imprezy, bo się zmieniałem.
A, no to może nie wiem, e, pół godziny grzebał przy kablach w serwerach naszego, e, nie wiem, polskiego serwera, kurde, nie wiem. E, na pewno tak było.
No, na pewno.
No, no mówię wam, tak naprawdę było. Marcioch jest takim hakerem, który się włamał do serwerowni i naprawił sobie błąd sieci.
Nie było tak.
Tak było na sto procent.
Nie, tak nie było, Kosa.
Ja wam mówię, jak ja, jak ja coś wam, wam powiem, to jest prawda zawsze. Pamiętajcie o tym, widzowie.
Za niedługo, widzowie, będę miał Fall Guysy.
O, czyli dotrzymałeś umowy. O.
Za godzinę będę miał Fall Guysy.
Tylko jest problem, bo rundka przegrana to była nasza druga runda, gdzie mieliśmy czwartą e, rundę. Znaczy, sorry. Druga gierka przegrana na czwartej rundzie. Więc ja bym już sobie zakończył odcinek, e, dlatego że zbyt długo nie może być.
Widzowie, słuchajcie, widzowie Kosy, jest godzina jedenasta dwadzieścia
Wy to widzicie to pewnie o trzynastej nawet.
i o trzynastej, a o, a o dwunastej lub trochę dłużej, jak Kosa wrzuci ten film, to w ten sam czas będziemy nagrywać kolejny film z Fall Guysów razem ze mną już Kosa.
Szyb, szybko. Dokładnie. Więc pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, bo ten, kto nie subskrybuje, ten jest lamus, a ponad, kurde, nie wiem.
Sub bez dzwona to tak jak piesek bez ogona.
Dokładnie, więc trzydzieści osób jakieś nie subskrybuje tego kanału, ten kto ogląda, nawet pewnie więcej, bo mamy cztery suby, a, a ostatni live miał sześć wyświetleń, także wiecie, to jest po początkowy kanał, on nie ma tyle subów, ile Kosa ONLINE. Znaczy, sorry, to jest to sam, yy, co nowego.
Albo na przykład ja mam też prawie trzydzieści, nie? Ja mam też prawie trzydzieści.
Także widzicie, u Marciocha dobijamy trzydzieści, u mnie na, dobijamy dziesięć, na tamtym Kosa o, co nowego dobijamy y, też trzydzieści.
Zostały trzy suby.
Tak wy widzicie, dobijamy mega dużo subskrypcji, tak więc pamiętajcie o subskrypcji moich wszystkich kanałów.
Przynajmniej dla nas to są mega subskrypcje, bo na przykład taki tacy inni youtuberzy to mają po cztery miliony, tak? Dla, na, dla nas trzydzieści to jest dużo.
No i tam takie, o, każdego dnia po sto tysięcy, a mało, jak sto dwadzieścia tysięcy to już jest profit.
Dla mnie to jest dwa już dużo. W sensie, że przybyte w jeden dzień.
No właśnie. No, tak więc widzicie, my się bardzo staramy i się cieszymy z każdego suba. Więc pamiętajcie o subskrypcji. Możecie zostawić także łapkę w górę, bo pięć łapek w górę pod tym filmem i także, tak jak mówiłem, pod poprzednim, to równa się pół tygodnia więcej e, jakby takiego Daily Fall, Fall Guysa.
Dokładnie.
Więc e, możecie to zrobić. Możecie udostępnić filmik znajomym oraz napisać komentarz hashtag Fall Guys, czego nikt prawie nie robi. Dlatego zachęcam do zrobienia, ponieważ dostaniecie serduszko. Tak więc ja się z wami żegnam. Grał...
Wbijać do mnie na kanał, wbijać do mnie.
Tak. E, rozmawiał ze mną Marcioch. Niestety nie grał. Rozmawiał.
Nie grałem, ale będę.
Tak, więc ym, teraz podam wam nazwy. Y, to jest Kosa ONLINE, bo możecie wbijać także do y, Kosa Cenowego, do Kosa Music oraz ufoludy kropka p n g. A inne kanały to jest Demarcioch oraz Nexor Ty, czyli Daniela i Marciocha kanały. Więc ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnych odcinkach, bo dzisiaj pięć odcinków wbijamy jednego dnia, bo jest czwartek. No i pamiętajcie, dzisiaj jest co nowego, także no, polecam być też na Kosa co, on, co nowego. Tak więc widzimy się na innych kanałach i nara!
PlayStation.